No. Witam Was, kochani, serdecznie na kanale Pike King. Dzisiaj po lekkim przymrozku wybieram się, bo lód już był naprawdę słabiutki. W nocy było minus dwa niecałe. Także troszkę lód ścięło, grubość około czternastu centymetrów. No i co, dzisiaj tak jak obiecałem, błystka podlodowa. Błystka mojej produkcji. Gramatura około dwanaście czternaście gram, zależy która jak jest dolana. Delikatna łuska, robi fajny efekt. Do tego krętlik, wędeczka, tak jak już Wam pokazywałem. Z rękojeścią, bardzo wygodna. Reszta włókno węglowe. Bardzo delikatna przy braniach, ale zarazem ma bardzo duży zapas mocy. Zapinam rybkę, nagrawkę i zaczynam szukać. No i cóż, Wam życzę miłego oglądania i zapraszam do subskrypcji. Kto jeszcze nie subskrybuje. No i cóż, zobaczymy się w filmie. Na razie, hej. No i dobra, usiadłem. Siedzę na szesnastu metrach. Zobaczymy, co będzie się działo. No, coś się odezwało. Było podbicie. Zobaczymy dalej. Siedzi. Nic to dużego. O, taka sztuka. Ładnie wpięte na kotwicę. No, płynie. Dobra, szukamy większych. O, ładnie wybił. No, pięknie.
No, jest rybka. Raczej mała sztuka, ale rybka działa. O, taki okoń. Nic rewelacyjnego. A niech leci z powrotem. Coś tu się odzywa, ale ryby są niewielkie. Ja spróbuję pochodzić gdzieś, znaleźć odpowiednie sztuki. Wędka bardzo dobrze pokazuje. Wybicia przynęty do góry, jak i uderzenia w dół normalne. Także wszystko się sprawdza, tylko na razie jeszcze nie znaleźliśmy odpowiednich ryb. Dobra, jedziemy do dna. O, już się odezwał w drugim podniesieniu. Delikatnie. O, trzy haki wcięte. Taki okoń piękny. Wraca do wody. I poszedł. Tamten się spiął, ale wziął od razu drugi. Dobra, o, jest trochę większy.
Taki okoń. Około osiemnaście. Dobra. Przynęta padła do dna. W międzyczasie okoń do wody. No, popłynął. I zobaczymy dalej, czy coś jeszcze tu będzie. Balansówki dzisiaj są schowane. Postanowiłem zrobić tylko materiał o rybce. Nic poza tym. Jest błystka podlodowa, moja produkcja. I jedziemy. Zobaczymy, czy znajdę. O, czy uda mi się znaleźć dzisiaj większe ryby. Jak na razie są to tylko rybki takie, umówmy się, wymiarowe, ale nie ma właściwych okoni, takich, które powinny być. O, taki. Na pewno jest to rybka wymiarowa, około tam szesnastu centymetrów. No i no płynie, płynie, płynie. Poszedł. Jeżeli tu nic nie będzie, to zaraz pójdę szukać większych. No, w końcu jest rybka normalna, tak jak powinna być. Błystka działa. No już go widzę. No i zobaczcie. Taki fajny okoń. Pokaż się, kolego. Łyknął sobie no dwadzieścia siedem osiem centymetrów. Rybka jest fajna. No. Dobra, poszedł. Siedzi. Tym razem jest mniejszy.
Ale jest. Już go widzę. Taka rybka, zobaczcie, jak pięknie łyknął. Mimo że tak jak mówiłem, rybka jest spora. Muszę wziąć szczypce. No. Łowię nad samym dnem. Podnoszę z dna. Ryba stoi przy samym dnie, także nie ma potrzeby podnoszenia zestawu wyżej. Na razie jeszcze nie ma większych rybek, na razie drobnica. Ale zaraz może coś, coś znajdziemy, coś się zmieni. Siedzi następny okoń. Tylko opuściłem i praktycznie od razu był. A już taki nieduży. No, no, zanurzę się, bo chcę łapać. Dobra, poszedł. No, jest lepszy. Ale nie wiem, czy nie jest podczepiony, bo jakoś tak jest podczepiony, bo kręci się dookoła. Opór jest duży. Taka rybka dwadzieścia trzy cztery centymetry. Rybki biorą. Nie ma jeszcze na razie nic większego. Siedzi rybka.
No taki, taki okoń sympatyczny. Widzicie, rybka ładnie połknięta. Przynęta pobrana. Pokaż się, kolego. No pokaż się. No taki bardzo fajny. No, poszedł. No, ładne uderzenie było. Jest. Jest ładna rybka. Pomalutku idzie, pomalutku, ale idzie. A już go widzę. No, fajny. No, pokaż się. Zobaczcie. No, to już jest trzydziestak. Bardzo ładny. Super rybka. Łyknął głęboko. No, wracaj. Poszedł. Dobra. O, podbił. Jest. Siedzi rybka. Nic wielkiego. No to kolega sympatyczny. Pokaż się. No.
No coś się odezwało. Jest tu sporo okoni, ale nie są, nie są duże. Zaraz pójdę dalej i spróbuję znaleźć te właściwe. Siedzi kolejna rybka. Całkiem fajna. O, też taki. Pokaż się, kolego. dwadzieścia pięć sześć centymetrów. No, też mamy. O, pokaż się. Taki fajny. Piękna rybka.
No, siedzi. Po pięknym braniu, piękna rybka. Nie jest jakiś specjalnie wielki, ale jest całkiem fajny. Pokaż się. O taki. No, było piękne puchnięcie znowu, czyli coś jeszcze, coś jeszcze jest tutaj. Zobaczymy. Jeszcze wszystkiego nie wyjąłem z tej dziury. Siedzi. No, ale tym razem to mniejszy. Chociaż nie no. Jakiś tam, jakiś tam jest. Zobaczymy. No taki sympatyczny okoń. Siedzi rybka. O, się odpiął? Czy jest? Jest taki maluszek. Dobra. Jest, ale to maleństwo. Taki okonek. Uciekaj. Siedzi rybka. Nie jest nic to wielkiego. Dzisiaj największe sztuki nie chcą się pokazać. No taki. Pokaż się. Dobra, popłynął. Jest. No, ten jest ładniejszy.
Niedużo, ale troszkę ładniejszy. Pokaż się. O, taka rybka. No, no dobra. No dobra. Opuszczone do dna. I próbujemy, coś mi tam walczy. Zobaczymy, czy się poprawi. Jakieś było puknięcie jedno, drugie, ale jest. Wcięła się rybka. Ale wiem już dlaczego branie było tak delikatne. Po prostu malutki. Tak. Sama drobnica, jeszcze odsunę się, zrobię kilka dziur i uciekam dalej. Jest, ale tak jak mówiłem, malutki. No i się odczepił jeszcze. Dobra, odsuniemy się do boku. Dobra, kochani, dzień dobiega końca. Zaraz będzie piętnasta. Zbieramy się do domu. Błystka dała radę. Myślę, że wyciągnąłem około dwudziestu do dwudziestu pięciu okoni. Nie było nic wielkiego, ale pobawiłem się, było fajnie. No i co? No trzeba szykować się jeszcze na wypad, bo nie wiadomo, na ile starczy lodu. Trzymajcie się. Pozdrawiam. No i jeżeli macie ochotę, zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.